Cześć wszystkim, witam Was. Jak widzicie, jest 9:53, 26 maja 2013. Dzisiaj postanowiłam Wam pokazać moje kolekcje torebek. Jak widzicie, to jest napisane torebki. O, przepraszam. <clears throat> Może bliżej przyjdzie. No. Przepraszam, coś mi się telefon nie chce trzymać. Ok. Tutaj są coś innego niż torebki, bo czasami sprzątam i mi się tam wpychałam, więc po prostu pokażę Wam torebki. Moją ulubioną torebką jest Monster High. Ona ma takie tutaj... <clears throat> Będę wyciągała od razu rzeczy, które mam w torebce. Taką oto, taką... Ja uwielbiam Monster High. I tutaj ma taką właśnie obudowę, taka śliska i fajnie się ją nosi na ramię. Tu jest zwykła taka torebka ze Snoopy. Tutaj można trzymać książki, no, chodzić na zakupy i no. Tu jest moja trochę już torebka zniszczona z takim lampardem. Dostałam w zoo, kupiłam. Fajna jest, tylko w środku trochę zniszczona już. Ma jedną kieszeń i zamek jest zniszczony, więc za bardzo jej nie używam. Tu jest mój plecaczek. To znaczy torebka taka, widzicie? O, torebka. Ja ją noszę do... Wygrałam ją w konkursie na kolendę. Wszyscy dostali po pluszaku. Mam jeszcze taką jedną torebeczkę. No, taki fajny, o, taki puchaty. I tutaj można zmieścić takie mini rzeczy, na przykład idziesz do kościoła czy coś takiego. Tu mam taką małą torebkę. Boże, ile tu rzeczy będę musiała je przejrzeć. W środku są kieszenie, chyba trzy. Trzy małe kieszenie i jedna duża. Taka w kwiatki na rękę. Boże, ile ja mam tu będę miała sprzątania. Tu jest taka torebko plecak. To jest taka torba do zabawy. Tutaj do lalek. I ja się nią bawię z lalkami.
To jest taka mała torebeczka, którą noszę do kościoła. Do kościoła idę o 10, więc muszę się pośpieszyć. No co to ma być? Trzymaj się telefonu. No. Bo o 10:35 mam mszę. Taka torebeczka, ma jedną kieszeń i no. To jest moja ulubiona, to jest moja taka torebka motylek. Tu ma dwie kieszenie takie. A tutaj ma jeszcze zapinane kieszenie. O nie no. I mam jeszcze tutaj taką kieszeń, takie dwie kieszenie na zewnątrz. Tu jest taka mini torebeczka, też noszę do kościoła. Schowam tam książeczkę, telefon i tak dalej. Tu mam taką torbę do gazet. Noszę ją. Z pioruna. Tu mam takie dwie identyczne torebki z Alany. Ech. Moja ciocia była w Egipcie i tak dalej, więc mi kupiła. To jest taka bardziej skórzana torebka na pieniądze. Od cioci dostałam. Taka skórzana, nie noszę jej, bo mi się nie podoba za bardzo, ale każdy ma inne zdanie. Tutaj mam taki torebeczkę z tygryska. A tu mam niebieską torebkę, tutaj jest jedna kieszeń, a tu mam drugą. Taką niebieską. Tu jest taka malutka torebeczka, którą noszę na... W środku mam pieniążki i tak dalej. Tu mam torbę, która była w gazecie na zakupy. I mam jeszcze taką jedną dużą torbę z dzwoneczka. Więc papa.